Witajcie, kochani. Właśnie jechałem do miasta, ale jest jakiś festyn, nie wiem, o co tu chodzi. Tak naprawdę widzę dużo policjantów, ludzi idących. Zobaczcie. Tutaj stanę i będę pogłoszę z pół godziny i pojadę do domu. Dzisiaj tak ma być, czuję to w sercu, kochani. Także chwała Bogu żywemu Jezusowi Chrystusowi. Niech Jego imię będzie wzniesione tutaj na chwałę. Niech ludzie usłyszą pokutę, zbawienie w Chrystusie i odwrócenie się od swoich grzesznych dróg. No, trzymajcie się, kochani, później jeszcze może coś dogram, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Trzymajcie się, kocham was. Z Bogiem, chwała Jezusowi Chrystusowi. No witam, kochani, już jestem po, nie wiem ile tam czasu było, 40 minut może. Powiem wam tylko tyle, nie? Jakbyś poszedł do piekła i włożył patyk po prostu w sam środek, nie? Mrowiska. Ludzie po prostu nie chcą słyszeć. Powiem wam tylko tyle. W takich miejscach, jak jest właśnie rozpusta, alkohol i wszystko, to są takie zdemonizowane po prostu miejsca. Ludzie po prostu nie chcą słyszeć, nie chcą słuchać o Bogu, kochani. Każdy odrzuca Jezusa Chrystusa i tak jest z tym światem. Ludzie nie chcą słyszeć, nie? Bo wybierają swoje pożądliwości, kochają żyć w pożądliwościach i nie chcą tego oddać. Pragną powiedzieć, kocham Jezusa Chrystusa. 3, 4 czy 5 młodych dziewczyn siedziało. Ja szedłem tam, policjant chciał mnie zatrzymać, ale powiedziałem też do niego później, usłuchałem, wiecie, bo powiedział, że jeżeli będziesz zakłócał, bo my mamy tutaj, teraz blokujemy drogę, mówimy właśnie do ludzi przez te krótkofalówki, a ty bardzo ciebie słychać i zagłuszasz. A ja powiedziałem, rozumiem, to ja pójdę w tą stronę, on tak, dziękuję. I się tak zaśmiał, wiecie, jakby... Ale i tak usłyszał, wiecie, i tak usłyszał gospel, nie? Usłyszał w ten sposób, że powiedziałem do niego również, tak, ale wiesz co, dzisiaj masz przekazany również, pokutuj w imię Jezusa Chrystusa, uwierz Ewangelii i odwróć się od swoich grzesznych dróg. Bo czy jesteś, i już głosiłem dalej do ludzi i szedłem, czy jesteś policjantem, tutaj garda się nazywa policja, czy jesteś sędzią w sądzie, jesteś na sądzie ostatecznym, jesteś uznany winnym, bo Pan Bóg będzie tak samo każdego człowieka sądził. I dlatego my musimy zrozumieć to. My musimy zrozumieć przekaz Ewangelii i zrozumieć, dlaczego tej łaski potrzebujemy Bożej, nie?
I powiem wam, że ludzie po prostu nie rozumieją nic, nie? Ale to wiadomo, że są głusi i ślepi i na pewno ktoś usłyszał z nich na 100%, ja wiem to. Ja nie będę mówił na 100%, bo to tylko Pan Bóg wie na 100%, prawda? Ale ja wierzę w to i modlę się o to. Wiecie co, na samym końcu w ogóle szedłem w dwie strony. Ja nigdy tutaj jeszcze nie głosiłem, nawet nie planowałem. Ale powiem wam, że tak odczułem, jak była ulica zamknięta cała, prawda? Ulica była zamknięta i ja przykucnąłem sobie tutaj, zobaczcie, rower postawiłem. Zaraz jadę do domu, nie chcę, tak jak już kiedyś mówiliśmy, nie chcę jeździć po ulicy. Nie chcę jeździć po ulicy, bo samochody jeżdżą, ale powiem wam, <clears throat> że sobie tutaj na chwilę usiądę tylko. Aj, powiem wam, że... Czekajcie, ściągnę ten kask. <clears throat> Powiem wam, że naprawdę dzisiaj tak czułem takie piekło na świecie. Ten świat jest piekłem już tutaj, nie? Powiem wam, że ludzie po prostu naprawdę tak odrzucają wszystko. Myślą, że są tacy prawi, tacy fajni, ale tak naprawdę odrzucają swoje zbawienie i wybierają grzech. Pary homoseksualiczne, przepraszam, nie mogę wymówić tego, homosexual couple, powiem, cieszą się, przeważnie jak głoszę, to one podchodzą, dwie na przykład dziewczyny lesbijki. Ja nie odrzucam ludzi, ale one nie zdają sobie sprawy, że przez to, że takie rzeczy robią, nigdy nie wejdzie żaden homoseksualista do Królestwa Niebieskiego. On potrzebuje krwi, a krew Chrystusa i nowonarodzenie z Ducha Świętego odwraca od grzesznych dróg. Dlatego te dziewczyny, które siedziały na ławkach, kochani, one mówią, ja tak, kiwały głowami, wiecie, ubrane tak po prostu, że wszystko było na wierzchu. I wiecie, kiwają głowami, uśmiechają się, pokazują krzyżyki na szyi, bo wiecie, bo tutaj też jest katolicyzm. Tu jest, Boże kochany, to jest takie zwiedzenie, ten katolicyzm, ci księża, to wszystko, ta cała religia tak zaślepiła oczy ludziom. To jest przykre, nie? To jest wszystko przykre, ale powiem wam, że naprawdę jest ratunek dla każdego. Jeżeli uwierzysz w sercu i wyznasz ustami, że Jezus Chrystus jest Królem Królów, Panem Panów, i uwierzysz w sercu, że On umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, przebacza nam grzechy tym aktem, bo to jest dar łaski od Ojca. Wtedy dopiero, jak wyznasz Jemu grzechy i uwierzysz, będziesz przebaczony. Będziesz zbawiony.
Miałem rozmowę, powiem wam, że wierzcie, że te dziewczyny, bo to tak, ciemność podchodzi do światła i są obnażone grzechy. Bo obnażane są grzechy wtedy, bo jest głoszona prawda i wtedy ciemność odchodzi, bo nie chce przyjść i wyznać grzechów do światła. Wiecie, to jest naprawdę mocne. Także na początku, jak się uśmiechamy, jak kochamy wszyscy, wiesz, mi mówimy, kocham Jezusa Chrystusa, kocham. Co to znaczy? Ja mówię, a co to znaczy pójść za Jezusem Chrystusem? Bo zadałaś takie pytanie. I ona tak się patrzyła. Ja mówię, pójść za Jezusem Chrystusem to jest poznać Jego. Ale jak mamy Go poznać, mówiąc kocham Go i grzeszyć w ciągu dnia? Ja nie osądzam żadnego człowieka. Też to robiłem. Nie miałem w ogóle zielonego pojęcia. Myślałem, że założę krzyż z pierwszej komunii i będzie dobrze wszystko. Ale to jest nieprawda. To jest tylko martwa religia i idziemy do morza siarki. To jest właśnie dodawanie do zbawienia kolejnej osoby, jaka jest Matka Jezusa Chrystusa, kochani. Mary, Miriam. Ale ja szanuję i mogę powiedzieć, że kocham każdego człowieka, kocham Matkę Jezusa Chrystusa, która śpi pod ziemią teraz. Ja tak wierzę, tak jak Pismo mówi mi i powiem wam, że ona śpi pod ziemią, tak jak każdy zasnęła i czeka. Czeka na drugie przyjście Jezusa Chrystusa. I jak się pojawi od zachodu do wschodu, każde się kolano ugnie, będzie głos trąb, jak już jak się rozmawialiśmy, każde kolano się ugnie i wtedy każdy język wyzna Jego święte imię i wtedy będzie podźwignienie z martwych. Wtedy dopiero wszyscy zmartwychwstaną. Także pokładanie nadziei po prostu w demonie, który pojawiał się w różnych częściach świata i głosił nieprawdę, która zwiodła ludzi i prowadzi na zatracenie, jest grzechem, który należy sprawdzić w Piśmie Świętym i poprosić Boga o objawienie. Ja rozmawiałem na koniec jeszcze, kochani, z taką panią, która wyszła z takim pęczkiem tych talizmanków z tą Mary Mother Jesus, nie? Z tą matką Jezusa fałszywą, która nie jest matką Jezusa, którym jest medalnikiem, który jest obrzydzeniem w oczach naszego Stworzyciela, bo my, jeżeli porównasz do drugiego przykazania, nie będziesz sobie czynił żadnej rzeczy rzeźbionej, tego, co jest w niebie, na ziemi, pod wodą, nie będziesz się kłonił do tego. Przyjęliśmy po prostu naukę ludzką, tradycję. No, witajcie kochani, ja na chwilę jeszcze, bo rozłączył mi się telefon, chciałem dograć jeszcze, powiedzieć do końca. Koleżanka ze mną tutaj jest. <laughs> Zobaczcie, Lejka mała. Lejla.
Morda. No, słuchajcie, kochani. Mówiłem o tych, nie? O drugim przykazaniu Bożym. Powiem wam, że to, co już mówiłem, wyszła kobieta z... Nie wiem, czy powiedziałem, czy nie, bo teraz straciłem w ogóle to. Ale dobra, powiem jeszcze raz, jeśli mówiłem. Wyszła kobieta z domu, wcześniej podszedł pan, trochę podpity, pan 80 lat może. Wiecie, powiedział, żebym ściszył, przeklinał trochę, ale powiedział, to powiedz mi coś o Jezusie Chrystusie. I zacząłem, gdzie jest niebo, a gdzie piekło? Tam jest piekło, pokazuje nadal, a u góry niebo. A mówię, tak, ale my wszyscy potrzebujemy właśnie Jezusa Chrystusa, dlatego był przysłany jako łódź ratunkowa dla każdego człowieka. A on powiedział po prostu, a bollocks, a to jest takie brzydkie słowo po angielsku, jakby takie, wiecie, już ja nie odsądzam. Jeżeli ktoś odrzuca, on powiedział, że to on wybiera szatana i poszedł, nie? Wiecie, ludzie po prostu idą, to są zdemonizowani, wiecie? Poszkodowani, zdemonizowani, mi szkoda jest tych ludzi. Naprawdę, każdego, wszystkich w kościele katolickich ludzi, mi jest bardzo szkoda, mojej całej rodziny, nie? Ponieważ przyjęli nie prawdę Bożą, ale prawdę po prostu, która prowadzi ich na zatracenie. I dlatego ja oddaję życie Ewangelii, dlatego Pan Bóg głosi, wybiera swoje narzędzia, które głoszą na cztery strony świata. Kochani, to nie jest hejt, to jest ogromna miłość do każdego z was. To jest ogromna miłość do każdego z was, żebyście poznali prawdę, doprowadzić was do prawdy, a Jezus Chrystus was wyzwoli. Z tych kajdanów, tej kuli u nogi, którą jest śmierć. To jest nasza cielesna natura, która nie zbliży się nawet do chwały Jezusa Chrystusa. Gdy pojawi się, tutaj będzie wielki błysk i cały grzech spłonie. Wiecie co, taka kobieta wyszła wokoło tego domu, jeszcze wróciłem się z tej busy ulicy. Wiecie, ja nie mam na myśli, że jak włożyłem patyk w mrowisko, bo tam, Boże kochany, tam, wiecie, bardzo dużo ludzi pokazywało krzyżyki, że okej, wiecie, z tym piwem w ręku, wiecie, impreza, radość, wiecie, wspieranie tego świata, pożądliwość, wiadomo, z alkoholem, pierwsze, drugie piwo, gdzie nas to prowadzi później. I ktoś pokazuje krzyżyk na szyi, wiecie, to jest właśnie ta martwa religia i martwy człowiek duchowo. To jest właśnie to. Udawanie czegoś, co nigdy nie doprowadzi nas do zbawienia, wiecie? Kobieta wyszła z takim garścią po prostu na niebieskich niteczkach.
Z tej Matki Boskiej, z Luwru, skądś zaczęła mi mówić o tym. Ja nie mówię z dysrespektem, bo była miła, była spokojna. Ale powiem wam, że to wszystko odrzucało po prostu Jezusa Chrystusa. Cała ta rozmowa po prostu z tą kobietą pokazała, jaka nauka katolickiego kościoła jest szatańska, demoniczna. To pokazało. Pokazywała, cieszyła się. Zobacz, co tam jest na oknie, na szybie. Jezus Chrystus tam jest na oknie. Widzisz go? Wiecie co? Jak obłęd. Ja nie mówię tego z dysrespektem, ja mówię to z ogromną miłością i szacunkiem. Na koniec się zapytałem, czy mogę pomodlić się za nią. Ona powiedziała, nie, nie, ona się spieszy, bo zaraz ksiądz przychodzi. Ja powiedziałem, żeby przeczytała rozdział Dziejów Apostolskich od 17 rozdział od 24 do 34. Poprosiłem ją o to i później poszedłem już. Powiedziałem, że musi pani pokutować w imię Jezusa Chrystusa, bo nie można miksować i dodawać nic do Ewangelii, bo choćby nawet anioł światłości głosił inną Ewangelię niż my głosiliśmy. Powiedział Paweł apostoł 2000 lat temu, który miał fundament skały tej nauki Chrystusa, tak samo jak Piotr. To niechaj będzie przeklęty. Ja mówię pani z całego serca, niech pani pokutuje w imieniu Jezusa Chrystusa i niech pani odrzuci tą diabelską naukę. I mówiłem to szczerze, z serca, w miłości. Bo nie wolno miksować Ewangelii Jezusa Chrystusa, tylko święta krew Mesjasza. Zobaczcie, diabeł przyszedł, zinfiltrował po prostu doktrynę katolicką, dodał tam po prostu wszystko, co nie pochodzi od niego, tylko od diabła. Demon pokazał się w różnych częściach świata, zwodząc ludzi, bo cuda będą się pojawiały, a człowiek poszedł za cudami, a Jezus Chrystus powiedział: podążaj za moim słowem, bądź posłuszny mojemu słowu. I dlatego jest tak ważne, żeby trzymać się nauk Chrystusa, żeby mieć wyryte prawa i przykazania na sercu i na umyśle, żeby Duch Święty zamieszkał w naszej doktrynie i żeby Duch Święty uczył nas, żeby Duch Święty uczył nas podążać drogą wąską, żeby nic i nic nigdy nas nie zwiodło, bo jeżeli Jezus Chrystus, światło zamieszkało w nas Duchem Świętym, to nikt nie jest w stanie nas zwieść, bo my oddajemy życie Ewangelii i drodze wąskiej, nie szerokiej. Nie szerokiej.
Otwórzcie oczy na Boga żywego, kochani, w jakiejkolwiek religii jesteście. Jeżeli jesteś osobą religijną i przyjąłeś nauki człowieka, pokutuj z tego, poznaj Boga żywego przez Pismo Święte. Ja mówię to w ogromnej miłości, dla której oddaję życie, bo miłością jest Jezus Chrystus i Jego Słowo. I tylko On, przez Niego możemy wejść do miejsca najświętszego. Tylko przez Niego możemy wejść. Ludzie myślą cieleśnie. Ludzie myślą cieleśnie, mówiąc, że wiesz, a czy kochasz matkę? To jest cielesne myślenie. Maria, Miriam, matka Jezusa Chrystusa, która została zacieniona przez Ducha Świętego i urodził się jednorodzony Syn Boży. Ona jest błogosławiona i święta, dlatego Pismo Święte tak samo mówi, że wszystkie narody i pokolenia będą o niej mówiły. Ale czy gdzieś jest napisane w Pismie Świętym, kochani, żeby się modlić do niej? Przecież jej nie ma, ona zasnęła. I nie mówię tego z dysrespektu, z braku szacunku. Głoszę prawdę Ewangelii, bo prawdę Ewangelii Słowa Bożego. Zobaczcie, co jest napisane w Ewangelii Mateusza w pierwszym rozdziale na końcu. Że Józef nie współżył z nią do momentu, gdy ona poczęła, gdy urodziła Jezusa Chrystusa. Kochani, nie współżył z nią, ale Jezus Chrystus miał braci później. I dlatego, jeżeli w Ewangelii Łukasza jest napisane, że jeden z uczniów po prostu zawołał do Jezusa Chrystusa: Mistrzu, twoja matka i twoi bracia przyszli, ale Jezus Chrystus nie obchodziło jego to. On był tutaj przysłany zupełnie po co innego. On powiedział, on nie mówił z ciała, on nie mówił jak cielesny człowiek. To był Bóg w ciele. On powiedział, kim jest moja matka i moi bracia. I pokazał ręką moją matką na uczniów Chrystusa, którzy siedzieli przy stole z Nim. Moją matką, braćmi, siostrami są ci, którzy pełnią wolę Ojca, który jest w niebie. To są święte słowa Boga żywego Jezusa Chrystusa. I czy my idziemy za Słowem Bożym, czy my idziemy za człowiekiem? Za człowiekiem, za religią idziemy na zatracenie. Za Słowem Boga żywego, jeżeli przechodzimy przez Niego, przez Jego ciało, Bo jego ciało zostało rozerwane, zasłona przerwała się na dwie części i odsłoniło się wejście do miejsca najświętszego i ciało Jezusa Chrystusa, krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nasze grzechy. I wchodzimy przez do miejsca najświętszego, mamy odpoczynek przez ciało Jezusa Chrystusa, przez ofiarę doskonałą nasze grzechy są odpuszczone i mamy zbawienie wieczne w Nim. Tylko teraz pytanie, czy jesteś zrodzony na nowo z Ducha Świętego, bo ta kobieta też mówiła, z uśmiechem, ze spokojnym głosem, przyjmowała wszystko, była posłuszna, ale była tak zwiedzona, to było czuć. Czuć, że tam po prostu siedzi po prostu duch antychrysta. I przez osobę, która jest spokojna, piękna, pięknie mówi, tak delikatnie, tak zwodzi, ale Duch Święty czuje to, który w nas jest. Duch Święty, który mieszka w nas, nas poucza, pokazuje, buduje fundament każdego dnia przez Pismo Święte, podnosi nas, jeżeli jesteśmy smutni, dodaje nam otuchy, jak jesteśmy zdołowani, dodaje mocy Ducha Świętego, nasz Bóg żywy, Bóg Ojciec, swoją obecnością w nas prowadzi nas w mocy Ducha Świętego, że żadne diabelskie moce nie zwiodą nas. I ta osoba miała głoszoną Ewangelię. A co zrobi z tym? Ja się modliłem o tą kobietę już. I proszę Boga, żeby każdy człowiek, ten co słyszał dzisiaj Ewangelię, żeby to ziarno padło na każdą glebę serc, ale tylko Ty, Boże Ojcze, możesz dać wzrost. Panie Jezu Chryste, otwórz oczy wszystkim ludziom, którzy słuchają i którzy są w doktrynie katolickiego Kościoła albo w jakiejkolwiek doktrynie ludzkiej nauki, która nie daje zbawienia. Modlę się o tego człowieka, żebyś otworzył mu, Boże Ojcze, oczy, żebyś otworzył mu uszy duchowe i oczy duchowe, żeby przejrzał. Modlę się o to, Ojcze, w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, ten wyścig to jest wyścig o Twoje życie. Nie życie to, które jest tutaj, bo to życie zniknie. W każdej chwili może się zakończyć. Pytanie do Ciebie jest, czy Ty masz pewność zbawienia, która tylko w Chrystusie jest. Czy masz pewność zbawienia? To jest pytanie do Ciebie i wysyłam je w ogromnej miłości. W ogromnej miłości i szacunku pytam się Ciebie, a jeżeli Pan Bóg zamieszkał w mojej świątyni serca Duchem Świętym, i przemienił człowieka grzesznika, uświęcił go swoją krwią przez wiarę w jednorodzonego Syna Bożego i prowadzi wąską drogą i używa, by przekazać tą informację w tym momencie Tobie w dzisiejszym dniu, to przyjmij to głęboko do serca. Modlę się o to w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Bo Jezus Chrystus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Jest jednym pośrednikiem, jedynym. Człowiek nie daje zbawienia, konfesjonały nie przebaczają grzechu, chleb nie jest Jezusem Chrystusem, jest to wymysł religijny, który nie da tobie zbawienia. Pokutujcie w imię Jezusa Chrystusa i wierzcie Ewangelii. Wierz Ewangelii, odwróć się od swoich grzesznych dróg, otwórz Słowo Boże w pierwszej kolejności, poznaj swojego Zbawiciela. Poznaj Boga żywego Jezusa Chrystusa, bo tylko przez Jego świętą krew będziesz miał życie wieczne. Trzymajcie się, kocham was całym sercem, każdego człowieka i modlę się, żebyś to usłyszał. Trzymajcie się, kochani.